Profesjonalne cążki do paznokci z latarką są przeznaczone dla wszystkich zwierząt domowych. Wbudowana latarka L E D dokładnie podświetla pazur, co umożliwia zobaczenie tak zwanej żywej części, czyli miazgi pazura. Wysokiej jakości stal nierdzewna zapewnia czyste, równe i błyskawiczne cięcie bez konieczności przyciskania i bez łamania pazura. Rączki obcinacza pokryte są miękkim, antypoślizgowym materiałem, który zapewnia komfort i stabilność trzymania nawet w wilgotnych dłoniach. W rączce znajduje się ukryty pilnik, którym można po obcięciu wygładzić krawędzie pazurków. Jak prawidłowo obcinać pazury u psa lub kota? Zacznij od obserwacji pazurów. W ciemnych pazurach jest to trudniejsze. W takim przypadku obcinaj po małym fragmencie i obserwuj środek pazura. Gdy zacznie się pojawiać ciemniejszy punkt, to znak, by przestać. Użyj obcinacza z latarką. Dzięki podświetleniu lepiej widzisz, gdzie znajduje się miazga, co pozwala uniknąć zranienia. Przytnij pazur pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Cięcie prostopadłe może prowadzić do rozszczepienia pazura lub jego pęknięcia. Nie przycinaj zbyt głęboko. Jeśli twój pupil ma długie pazury, skracaj je stopniowo. Regularność jest kluczem. Częste, delikatne przycinanie pozwala miazdze się cofać. Używaj ogranicznika długości. Dzięki niemu unikniesz zbyt głębokiego cięcia, co jest szczególnie ważne u początkujących opiekunów. Po obcięciu użyj pilnika. Wygładź ostre końce, by pazury nie haczyły się o dywan, nie drapały ciebie czy innych zwierząt. Na co uważać podczas obcinania pazurów? Nie tnij za dużo naraz. Zbyt głębokie cięcie, ryzyko bólu, krwawienia i traumy. Nie ściskaj zbyt mocno pazura. Może to spowodować zwierzęciu ból, nawet bez cięcia. Nie rób tego w stresującym środowisku. Hałas, inne zwierzęta czy pośpiech tylko pogorszą sytuację. Nie obcinaj, jeśli pazury są wilgotne. Są wtedy bardziej elastyczne i trudniej je przeciąć precyzyjnie.